No więc cześć, witajcie, jestem Simon i jest dzisiaj ze mną Scarface.
Miodzio.
I po około 80 bitwach na T110E5 postanowiłem nagrać takie małe podsumowanie tego czołgu. No teraz już głównie raczej będę nim grał na CW, ewentualnie zbijał gwiazdkę tylko. No i po tych bitwach już mam asa pancernego. Jestem w stanie powiedzieć tak. Czołg naprawdę fajny, mobilny. Do tego nawet dużo hapa. Scarface, nie troluj, proszę cię. <laughs> Dobra. A tak naprawdę, no to po prostu czołg jest ciężkim średniakiem. Nie wiem, jak wy się na to zapatrujecie, mi się tak wydaje, że no po prostu tak jest. Kurde, mam lekkie lagi coś.
Ja też.
Ach, zdążył wycofać.
Nie wiem, co się dzieje.
No i ogólnie tak, jak widzicie, ładuje 8,25 po załadowaniu coli z piąchą. Ogólnie minimalnie ten czołg może ładować 7,91.
Oj, a widzę to dzisiejsze CW.
No właśnie, jeszcze przed CW jesteśmy. Także nie wiemy, co się będzie działo. Zobaczymy.
Coś tyle dostał.
Od tego Leoparda jedynki. No, jak widzicie, no ja sobie tu jeżdżę między średnimi. I raczej problemu nie mam, żeby je dogonić. No, może by wyjechał ten T57. Jakoś fajnie. Kurde, no i kolejny odcinek, który dzisiaj nagrywam i leci mi cały czas z nosa. Kurde, masakra, już nie żyję.
Mówisz?
Dobra, jeszcze żyję.
Trochę bieda z nędzą. Chociaż 3000 obrażeń.
Kurde, minimalnie za nisko. Co, już 3000 obrażeń masz?
Nie mówię, że ty chociaż 3000 zrobił.
No to taki średni, nie? Te 3K. Na asa pancernego ogólnie chyba tam 4,5 czy 5 potrzebowałem. Także też nie za dużo. Proszę, niech nie trafi. Kurde, akurat trafił, no. Dobra.
Ale pięknie sypią z golda. Żwiór lecą.
Także dzisiaj no ta bitwa niestety nie poszła po mojej myśli. Ale tak jak mówię, no na co dzień nie... Teraz już nie gram w WOTA. Kiedyś potrafiłem przy tej grze przesiedzieć 8 do 12 godzin dziennie. A teraz jest to po prostu ewentualnie jakieś tam zbicie gwiazdki czy coś. 2 tygodnie nawet nie grałem, teraz od 3 dni dopiero gram. Zobaczymy, może Scarface coś tu ciekawego ugra.
Ja bardzo słabo, raptem 1191 damage'a. Tutaj właśnie ten mały damage to jest poważny problem. Bo no inne dyszki ciężkie mają tego damage'a więcej. Chociaż no to szybkie ładowanie w jakiś sposób to uzupełnia. Bo jeżeli... To jest taki specyficzny czołg, no nie może na nim tak po prostu sobie wyjechać jak ciężkim. Zresztą widzieliście, jak mnie T57 Heavy zjadł. Magazynek, no ciężko jest nieraz coś zagrać. Ale tutaj granie na wieżę, to co w każdym Amerykańcu jest spoko, to z tej linii w sensie w każdym Amerykańcu to jak najbardziej też pasuje tu granie na wieżę. Tylko no po prostu ja nie lubię stać gdzieś tam z tyłu. Także no, ale czołg ogólnie bardzo przyjemny. Bardzo przyjemnie mi się nim gra, bardzo przyjemnie się traci pieniążki na ten, na różnego rodzaju wszystko. <laughs>
Było fajne.
No widzę, jeszcze arta cię trafiła. Oj, po tobie. O, dokładnie. Także nie będziemy czekali na wyniki bitwy. Bardzo szybka bitwa. Ale myślę, że powiedziałem to, co miałem powiedzieć. I padłem, jak miałem paść. No, ale mówię, no to jest spowodowane tym, że po prostu ostatnio bardzo mało gram w WOTA. Zacząłem grać w Lola z powrotem, wróciłem do Hearthstone'a, także to jest no, według mnie tym spowodowane. Wiem, szukam jakichś wytłumaczeń, coś takiego, ale no po prostu tak to wygląda. Jak widzicie tutaj załoga. Mogę wam jeszcze pokazać właśnie tą załogę. Moment, Scarface. Tutaj oczywiście żarówa i naprawa nareszcie. Później piącha. No i teraz wchodzi u mnie mentor. Tutaj te dwa przydatne skille. Gładka jazda i strzał z biodra, tak to się nazywa, i bezpieczne magazynowanie, bo często lubi sobie paść amorak w tym czołgu. No właśnie o tym nie wspomniałem, że jeżeli tylko wieżę gdzieś tam lekko obrócimy w bok, to no niestety bardzo często pada ten amorak. No i to by było na tyle, także lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, komentujcie, linki macie w opisie, a ja się z wami żegnam. Cześć!